Nowy rok nabiera już swojego rytmu. Wracamy do codziennych spraw, obowiązków i zwyczajnych dni. W tym wszystkim imię Jezus pozostaje niezmienne, jest oparciem i pokojem dla serca. Zatrzymaj się teraz na chwilę ciszy i pomyśl o intencji, z którą dziś przychodzisz do Boga. Wspólnie odmówmy litanie do najświętszego imienia Jezus. Kyrie, eleison, chryste eleison, kyrie eleison, Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Jezu, Odblasku Ojca, zmiłuj się nad nami. Jezu, Jasności Światła Wiecznego, zmiłuj się nad nami. Jezu, Królu Chwały, zmiłuj się nad nami. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Jezu, Najmilszy, zmiłuj się nad nami. Jezu, Przedziwny, zmiłuj się nad nami. Jezu Boże mocny, zmiłuj się nad nami. Jezu Ojcze na wieki, zmiłuj się nad nami. Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie, zmiłuj się nad nami. Jezu Najmożniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu najcierpliwszy, zmiłuj się nad nami. Jezu najposłuszniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, zmiłuj się nad nami. Jezu miłośniku czystości, zmiłuj się nad nami. Jezu miłujący nas, zmiłuj się nad nami. Jezu Boże pokoju, zmiłuj się nad nami. Jezu dawco żywota, zmiłuj się nad nami. Jezu cnót przykładzie, zmiłuj się nad nami. Jezu pragnący dusz naszych, zmiłuj Zmiłuj się nad nami, Jezu Boże, nasz. Zmiłuj się nad nami, Jezu, ucieczko nasza. Zmiłuj się nad nami, Jezu, ojcze ubogich. Zmiłuj się nad nami, Jezu, skarbie wiernych. Zmiłuj się nad nami, Jezu, dobry pasterzu. Zmiłuj się nad nami. Jezu, światłości prawdziwa, zmiłuj się nad nami. Jezu, mądrości przedwieczna, zmiłuj się nad nami. Jezu, dobroci nieskończona, zmiłuj się nad nami. Jezu, drogo i życie nasze, zmiłuj się nad nami. Jezu, wesele aniołów, zmiłuj się nad nami. Jezu, królu patriarchów, zmiłuj się nad nami. Jezu, Mistrzu Apostołów, zmiłuj się nad nami. Jezu, Nauczycielu Ewangelistów, zmiłuj się nad nami. Jezu, Męstwo Męczenników, zmiłuj się nad nami. Jezu, Światłości Wyznawców, zmiłuj się nad nami. Jezu, Czystości Dziewic, zmiłuj się nad nami. Jezu, Korono Wszystkich Świętych, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od zła wszelkiego wybaw nas, Jezu. Od grzechu każdego wybaw nas, Jezu. Od gniewu twego wybaw nas, Jezu. Od sideł szatańskich wybaw nas, Jezu. Od ducha nieczystości wybaw nas, Jezu. Od śmierci wiecznej wybaw nas, Jezu. Od zaniedbania natchnień Twoich wybaw nas, Jezu. Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego wybaw nas, Jezu. Nas, Jezu, Przez narodzenie Twoje, wybaw nas Jezu, przez dzieciństwo Twoje, wybaw nas Jezu, przez najświętsze życie Twoje, wybaw nas Jezu, przez trudy Twoje, wybaw nas Jezu, przez konanie w ogrójcu i mękę Twoją, wybaw nas Jezu, przez krzyż i opuszczenie Twoje, wybaw nas Jezu, przez omdlenie Twoje, wybaw nas Jezu, przez śmierć i pogrzeb Twój, wybaw nas Jezu. Przez zmartwychwstanie Twoje, wybaw nas, Jezu. Przez wniebowstąpienie Twoje, wybaw nas, Jezu. Przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu, wybaw nas, Jezu. Przez radości Twoje, wybaw nas, Jezu. Przez chwałę Twoją, wybaw nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu, Jezu, usłysz nas, Jezu, wysłuchaj nas. Módlmy się, Panie Jezu Chryste, któryś rzekł, proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie Wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie swej boskiej miłości, abyśmy Cię z całego serca, usty i uczynkiem, miłowali i nigdy nie przestawali wielbić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Niech imię Jezus towarzyszy Ci w każdym kroku tego dnia. Niech przynosi spokój tam, gdzie pojawia się niepokój, i światło tam, gdzie jest niepewność. Jeśli chcesz, napisz w komentarzu swoją intencję lub krótką modlitwę serca. Do zobaczenia jutro o 6 rano. Zostań z Bogiem.